Oni mają wszystko, sława robi swoje. Łatwa kasa za nic, takie życie ma sens. Hej, oni mają wszystko, sława robi swoje. Powiedz mi, czemu tak musi być? Może i nie będę nigdy bliski ideału. Czy to w tej chwili ma jakiś sens?
Siemano, z tej strony MBN123ful i zapraszam was na kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Minecraft. Oficjalne kloce, sezon drugi, odcinek 12. Tak, 12? A, nieważne. Więc tak, trochę nietypowo zaczynamy. Dlaczego? Dlatego, że widzicie przed sobą piękne serducho, które zrobiłem przed chwilą. Nie nagrałem tego, bo to tak na czysto, na spontanie zrobione, więc... Dobra, tak. To serce jest zrobione dla dziewczyn z okazji ich święta, czyli Dnia Kobiet. Ale ja na to mówię święto, no, Dzień Dziewczyn po prostu, no. Nie Dzień Kobiet, więc tak. Serducho jest dla was, ode mnie. Pięknie się świeci, z tyłu są pochodnie. Ale tak, tutaj macie wierszyk, który napisałem pod tym, przeczytajcie sobie. Albo ja zacytuję, no niech wam będzie. Dużo szczęścia, radości, niech ci w domku miłość gości. Kłaniam się nisko, w rączki całuję, bo Dzień Kobiet jest od tego, żeby powiedzieć wszystkiego najlepszego. Tylko niestety najlepszego mi się nie zmieściło do naj po prostu. A więc tak. Ten odcinek też jest taki trochę nietypowy, bo nagrywam go na mikrofonie do śpiewania, takiego specjalnego. Nie na słuchawkach, bo zaś mi ten mikrofon ze słuchawek po prostu nie chce działać. Fuck. Więc może mnie będzie słychać o wiele ciszej. Za to was przepraszam, ale powinna być dobra jakość dźwięku nawet. Tylko bardzo cicho, więc podgłośnijcie sobie. A żeby was... O, ale lagi. A żeby was to akurat gra tak nie zrażała, wyłączę sobie muzykę i dźwięki. Więc będzie po prostu czyściutki mój głos. Nie powinno to za bardzo nikomu przeszkadzać. Tylko teraz będę robił więcej katów, dlatego że mikrofon muszę trzymać w ręce, nie mam żadnej podstawki, więc no nie mogę chodzić i gadać, tylko jedynie ruszać głową, jak to widać. Więc kat, będziemy w domku, pokażę, co tam mam.
Dobra, jestem z powrotem. Udało mi się naprawić stary mikrofon, więc będzie mnie o wiele lepiej słychać niż na tamtym szajstwie. Zresztą to są dwa oba szajstwa, naprawdę. Ale nie tym chciałem się... No nie, znowu!
Spokój. No, jeżeli słyszycie te takie trzaski, to właśnie o to mi chodzi. Muszę nie ruszać głową swoją. O shit. Fuck, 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 fuck. No. Żeby was to nie zdradziło za bardzo, te trzaski. O, proszę, o to mi właśnie chodziło. Pełna diament. Naprawdę zaczyna mnie wkurzać w mikrofonie. Uspokój się. Dziękuję. No. Już? Uspokoiłeś się? Dobra, szybko powiem, że zanim się zacznie coś buczeć. Tak, pełna diamentowa zbroja. Miałem 50 diamentów, a teraz mam dobre 24 albo mniej nawet. Więc radzę diamentową zbroję robić, jak macie masę diamentów, a nie tak sobie, a zrobię sobie zbroję diamentową, jak macie ich mało. O, mikrofon coś się uspokoił. Chyba wykrakałem. Tak, wykrakałem. Shit. Chyba mikrofon się już uspokoił na amen. Przepraszam za każdy trzask. O shit, nie to. O, dobra. Co chciałem wam jeszcze pokazać? Shit, uspokój się. Muszę być bardzo ostrożny. Oh fuck. Zapomniałem coś wziąć. Dobra, to się naprawi później. Jasny gwint! Takie poważne trzaski postaram się wyciąć. Jak było przed chwilą. To jest mój nowy mod, czyli Metal Detector, ale można podmienić metal na każdy inny surowiec oprócz redstone'a, na żelazo, złoto, lapis, złoto i diament. Fuck, zaś taki był trzask. I patrzcie, 26 diamentów z 50 na zbroję poszło. No znowu takie trzaski. Naprawdę zaczyna mnie to wkurzać. Oh god. Przepraszam was za trzaski naprawdę. I już wiecie przyczynę, czemu nie nagrywam czasem filmików przez dłuższy czas.
Uspokój się do jasnej. Nie, to jest bez sensu, cut.
Dobra, już trudno. Przełączyłem na ten bardziej cichy mikrofon, bo już mnie wkurzał tamten naprawdę. I przepraszam chyba po raz 30 za te trzaski. Ale no cóż, no nic nie zrobię jednak. Powiedzcie, czy chcecie, żebym nagrywał na tym mikrofonie Minecrafta, dopóki nie będę miał tego nowego, bo nie chce mi się go naprawiać już. Dobra, chcę wam zaprezentować mojego nowego moda. Tylko czy będzie działać? Chyba to sound jest jednak, nie music. Tak. Dobra, więc tak. Ten mod pozwala na wykrycie do 10 kratek wokół gracza jakiejś rudy, żelaza, złota, lapisu, czy też właśnie diamentu. I gdy jesteśmy blisko diamentów, wydaje się otóż taki dźwięk. Na chwilę się przymknę, żebyście mogli usłyszeć. Tak właśnie ten mod otóż to działa. Gdy jest im wyższy i szybszy dźwięk, to znaczy, że jesteśmy coraz bliżej diamentów. Ja się posłużyłem trochę tym modem już i działa wybitnie po prostu. Jest c'est magnifique. Jak chcecie, dodam linka do tego moda. Zaprezentuję właśnie otóż tutaj w miejscu ten detektor, więc słuchajmy. Dokładnie. Znalazłem tego diamenta dzięki otóż do temu modowi. Więc jak widać, jest całkiem pożyteczny. Zobaczmy, ile tego tu mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Otóż to 6 diamentów mi to wykrył. Plus jeszcze redstone'a tu mamy. Nie można być wykrywacza na redstone'a, od razu mówię. Mamy też... O shit. Wyłączę dźwięki, jak już wiecie, o co chodzi. Mamy tu też żelazo, jak miło. Oh yeah. Mam wszystko, mam wszystko. Więc jak widać, mod jest bardzo pożyteczny. Mam tu jeszcze... Tutaj otóż to diamonty. O, tutaj proszę na suficie. Pom, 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 pom. Jak ładnie. 12 diamencików. Tutaj lawa, uwaga. Tak, tu się nie kłę, bo to jest lawa. Dalej, tutaj trochę redstone'a mamy. Troszeczkę.
Fuck you. No. Już ponad chyba pół godziny ten odcinek nagrywam przez tego mikrofona. Przez ten mikrofon, Jezus, jeszcze mi się język plącze, no. Ja nie chcę. A i jeszcze jest sprawa nowego kanału. Czy ktoś z was, kto mnie subskrybuje, umie robić tła do kanałów YouTube tego nowego, nie tego starego, tylko tego nowego. Byłbym bardzo wdzięczny za każdą pomoc z nowym wyglądem kanału, bo ten jest podstawiony jeszcze na starą wersję kanałów i nie najlepiej pasuje do tego nowego. Jeżeli ktoś by mógł zrobić mi takiego właśnie tło, takie właśnie tło, byłbym bardzo wdzięczny i bym na pewno się jakoś odwdzięczył tej oto osobie. Więc, o, serduszko. Hihihi. Więc piszcie na PW do mnie, jeżeli umiecie robić właśnie takie tło kanałów. Będę za to bardzo wdzięczny. No to tyle miałem do zaprezentowania moda. Życzenia dla dziewczyn. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkie dziewczyny, które mnie oglądają. I jeszcze te, które nie, ale pewnie te, które tego nie oglądają, nie będą o tym wiedzieć, więc... Och, szczegóły, szczegóły. Więc tak, jeszcze sobie zajdziemy odłożyć diamenta. A bardziej diamenty. Jezu, mi się dzisiaj język plącze, no. O właśnie, proszę jak ładnie. 38 już sobie nadrabiłem, jupi. I jeszcze jedna skrzynka doszła. Tak, pełno, pełno, pełno. Do połowy pełno. <laughs> Oh god. No. Więc tak. To będzie na koniec w tym odcinku. To jest taki raczej odcinek. Tylko miał być na życzenia, jeszcze zaprezentowałem moda. Więc tak, w kolejnym odcinku zajmiemy się budami dla psów. No. Raz, dwa, trzy, cztery budy. Cztery proste budy, to nie będzie długi odcinek. Zrobię to na pewno bez przyspieszenia. Jeszcze z wami pogadam trochę. A w następnym odcinku znowu, po tych budach zrobię odcinek z teraz brakuje mi trochę słowa. Ze świątynią. Świątynia będzie bez portalu, tylko taka świątynia, żeby się pomodlić. Aleluja. I w ogóle.
Taką <laughs> dla pizzu zrobię świątynię. Więc tak. Zrobimy sobie pyk. Pożegnam się z wami. Zaś od tego mikrofonu odchodzę, no nie mogę być tak daleko. Fuck. Przyzwyczajony jestem tylko, że mam blisko mikrofon do ust, więc jest po prostu o wiele łatwiej gadać i coś robić. Dobra, na tle otóż tych dwóch pomników postaram się tak... O, właśnie, pięknie. Się świecę od magii, aż jestem po prostu boski. No, więc komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych, dawajcie łapki w górę. Na razie, cześć i czołem. Narka ludzie, pa pa.